Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony PiWus, witam was w ósmym odcinku z Crysis Remastered na moim kanale. Dajcie mi sekundkę, moi drodzy, zaraz będziemy się wydostawać z tej kopalni, tylko muszę sobie coś sprawdzić. A, okej. <clears throat> W ostatnim odcinku uratowaliśmy... Moment, bo chyba mi się wszystko znowu wysypało. Halo? Tak, czekajcie chwilkę. Jest okej, jest okej. Dobra. Uratowaliśmy panią Helenę Rosenthal, a teraz musimy się wydostać.
Nomad, do you copy?
4. I'm still here.
The cave entrance has collapsed, but I'm still tracking your suit data and video uplink. Do you see another way out?
Negative, Vulture. Only a way in.
I suggest you sit tight. We'll send in reinforcements to dig you out of there.
It could take hours. I'm gonna see if I can get through the cave.
It's your call, Nomad, but if I were you, I'd take all the ammo you can carry. There's no telling what you'll find in there.
General Ri Chan Kyong of the Korean People's Army was killed today by U.S.
Okej, to jakaś chyba znajdźka czy coś. Weźmy sobie najwięcej broni, ile się da. Ulepszmy sobie o laser, nasz pistolet. Dobra. I możemy ruszać dalej. Mam nadzieję, że wszystko dobrze się nagrywa, bo te słuchawki mi się wypięły. Ale chyba powinno być ok. Musimy znaleźć drogę wyjścia. Możemy wejść tutaj. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Okej. Przejdę? Nie. Aj, dajcie sekundę. Właśnie, chciałem to zniszczyć, a kucnął mi przez przypadek. Dobra.
Nomad, using your video feed. You hear me? Nomad!
Vulture, you're breaking up. Do you read me? Over. Vulture, do you copy? I'm trying to boost my video signal. I hope you guys are getting this.
Nawiązywanie połączenia wideo. Ciekawe jaja się tu dzieją.
I'll try to describe what I'm seeing. I'm in some kind of tunnel, cave, like crystallized rock, but more structured. I've never seen anything like this. It's dark. Cold. Incredibly cold. The walls are irregular, like the outer shell. It looks almost organic. I hope you guys can see this.
Dobra, wchodzimy do środka, zobaczymy, co się odwali w ogóle. Jestem ciekawy. Mam znaleźć drogę wyjścia. Ale nie wiem, czy ta droga wyjścia będzie tu, czy nie. Jak na razie jest nieźle, jest klimatycznie. Delikatnie cicho. Mam wrażenie, że za cicho.
Jest ten statek ich.
I've got movement. Shit. It's the same thing that got Prophet.
No nic, idziemy dalej, bo jak na razie nic ciekawego się tu nie znajduje. Zaczyna mi...
What? I just lost gravity. I'm using thrusters to stabilize myself. This'll take some getting used to.
Wow, nie ma grawitacji. Ale jaja, ty. Co tu się odwala? No dobra, nie ma grawitacji, ale co ja mogę zrobić w takim wypadku? A, tu mogę gdzieś przejść. Ale faza, ty, <laughs> co jest? Ta gierka z odcinka na odcinek coraz bardziej mi się podoba.
Damn, what the hell was that?
Aha, zaraz będzie pewnie jakiś obcy śmieć się ze mną tutaj bił. Tutaj nic nie ma. A gdzie jest to V cholerne? Dobra, tu jest. Okej, mamy otchłań.
It's like there's a current pushing me back. I'm gonna keep moving against the flow.
Wow. Próbuję się rozglądać, żeby może coś ciekawego zauważyć, ale jak na razie nie ma tu nic ciekawego. Musimy iść przed siebie. W sumie ciekawa odmiana, jeżeli chodzi o tą grę, bo cały czas mamy jakieś strzelanie się, ja pierdolę, co to było. Nie, proszę, żeby mnie nic nie straszyło, okej? Wolałbym otwarty konflikt wejść z tym czymś. Ciekawe, czy tutaj będą też ci macko głowi obcy z dwójki. Czy dopiero w dwójce się oni pojawią? Nie wiem. No jak na razie jest delikatnie przerażająco, ale też i klimatycznie muszę przyznać. O! Szmato! Śmietnik. Jak się przestraszyłem tego gada. O, to mnie mrozi. Nie, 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 tutaj nie chcemy iść.
Damn it. The current just got stronger. It must be generated by these machines. I'll see if I can knock out the power.
Okej, udało mi się unieszkodliwić. A mnie śmieć wystraszył, jak tu pod ten... Nie wiem, przyleciał, podpłynął, nie wiem w sumie, czy... Nie no, jesteśmy w atmosferze. Teraz jest mega cicho. Wszystko się zamyka. Delikatnie jestem przestraszony, nie ukrywam tego. Wolę jednak się strzelać z tymi Wietnamczykami, czy tam Koreańcami, aniżeli z jakimiś obcymi. Dobra. Tyle dróg, a ja nie wiem, którą wybrać. Dobra, idziemy przed siebie po prostu. Aha, to jest po prostu chyba obejście dookoła tego, co? Albo i nie. Nie mam pojęcia. Nie, to jest do obejście dookoła chyba. Stamtąd przyszedłem i tam wszedłem. Do góry jeszcze bardziej chyba tak. On tu będzie gdzieś, nie? Znowu gra mi się zacięła. W ogóle wszystko mi się zacięło. Okej, moi drodzy, wracamy dalej. Nie wiem, czy ja już byłem w tym miejscu, czy nie. Chyba nie. Ale kwestia jest taka, że wszystko mi się sypie przy dzisiejszej nagrywce. Nie wiem dlaczego tak. Tu już byłem, bo on mnie zaatakuje teraz.
Something just hit me.
Czy dam radę na szybko sobie celownik dać? Okej. On nie ginie, to mnie trochę martwi. Ale on powinien zniknąć ogólnie. Nie wiem, czemu nie znika. Bo ja go cały czas trafiam. Czy ja mam na przykład jakieś materiały wybuchowe? Nie, mam tylko pistolet na przykład.
Aha. Wystarczyło go podnieść i rzucić. Dobra, to są ewidentnie jakieś inne obce. Tak powiem, dobra, tam się nie przedostanę. Ale tym razem go zabiłem. Trochę amunicji za dużo do niego zmarnowałem, ale dobra. Nieważne.
Damn it. The drone detects must be generated by those machines. I'll see if I can knock out the power. Seems to be working.
Bo on mnie wtedy hitnął i ja sobie uciekłem, tak jakby, nie? A teraz go... Czy jak one do mnie podchodzą, to trzeba je łapać i rzucać nimi. I wtedy będą ginąć szybciej. Mam nadzieję, że teraz nic się nie wysypie, naprawdę. Będę bardzo niepocieszony, jak coś się wysypie. Ale dobrze, że gdzieś na początku się to mniej więcej wykrzeczyło. Czy mogę tutaj wlecieć od razu? Tak, o to chodziło tak w ogóle. Gaśnie światło. Czy będzie jumpscare z tym czymś? Chyba tak. Nie są podobne do tych z dwójki, muszę przyznać, ale jako takie są. Ogólnie nie wiem, czy mam dobrze mikrofon ustawiony, więc dajcie mi sekundę, ja sobie to sprawdzę, ok? Tak. Mikrofonik jest dobrze ustawiony. Aha.
Whatever that was, dead now.
Ściero. Nauczyłem się, żeby ich łapać i nimi rzucać od razu. Bo nie ma co na nich marnować amunicji, z tego co widzę. V. Dobra. Już tak szczerze, po tych wszystkich perypetiach już nie są one mi zbytnio straszne. Bo już wiem, jak z nimi walczyć i jest to skuteczne. Ja w ogóle wyrzutnią rakiet chciałem do niego strzelać, no to mogłoby... To w sumie mogłoby być ok, ale nie wiem, czy w takiej pozycji, gdzie nie ma grawitacji, on mógłby tego uniknąć, bo jak nie ma grawitacji, to ten pocisk by wolniej leciał, tak mi się wydaje. Ale może ploty teraz bzdury totalne. No mniejsze, większe. Jesteśmy w środku ich w ogóle statku, czy czegoś tam. A jak na razie, aha.
Large chamber. What is this place?
To jest nieźle. Chodź tu, śmieciu.
I think they're onto me. I need to get out of here. Fast.
No to jak Gierarchir, no to Gierarchir do przodu raczej, co? Ała. Ała. Ała, ała. Zesrałem się trochę, bo nie o to chodziło. Myślałem, że tu mam się przedostać, ale jednak nie. Dobra, wiecie co? Ja będę sobie ich eliminował po kolei, bo ich jest tutaj trzech z tego, co widzę. Próbuję niszczyć to wszystko dookoła. Ogólnie jest ciężko, muszę przyznać, bo ja ich nie widzę. Oni do mnie prują tutaj. Nie wiem, jak dużo mi tego zostało. Jeszcze do zniszczenia. Muszę się stąd wydostać, tylko jak? Spróbujmy go. No chodź tu, chodź tu. Gdzie ty jesteś? Ała. Aj, śmieciu. Dobra, niech mi się trochę życie odładuje. Dobra, powoli ich sobie wyniszczam tutaj. No chodź, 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 chodź. Dobra. Jeszcze chyba jeden tylko został gdzieś tam. A, jestem za blisko mikrofonu znowu. Nie umiem się nauczyć tego, że nie mogę być blisko Majka. Gdzie on jest?
Dobra. Teraz mam wolną rękę.
We need to keep moving.
Aha, <laughs> no ale nie, jakby wygodniej jest zniszczyć ich wszystkich i dopiero iść sobie dalej. Czy gdzieś tu mogę wejść? Nie. Nie, to nie o to chodziło chyba, co? Czekaj. Aha, tu jest wyjście. Nie. Cholera, gdzie ja mam iść? No stamtąd ja przyszedłem. Śmieciu. Chyba tu w dół. Właśnie tak szukałem gdzieś tego przejścia. Mogę z nimi walczyć, ale nie bardzo chcę, tak szczerze. Chcę się wydostać stąd i iść dalej. Tam coś jest. A, dobra, tutaj nic się nie zrobi. Tam jeszcze dwóch na górze zostało. No ale nie są mi oni potrzebni do niczego, więc po prostu pójdę sobie przed siebie. I takich wyniszczyłem sporo, mam mało amunicji. Czekajcie, V jest tu. W tą stronę, okej. Punkt kontrolny i
That noise. Sounds like this place could come down any minute.
mam nadzieję, że zaraz się stąd wydostaniemy. Aha. Jest znowu to samo miejsce chyba. Tak, i tu są znowu ci obcy. Zdychaj. Tu ogólnie dałoby radę pozbierać trochę amunicji.
Looks like they've been gathering objects from outside.
Więc... O. To mi się bardziej przyda, myślę. Tylko jeszcze amunicja jakaś do tego by było fajnie zdobyć. Amunicja do strzelby, to podnieś. Do maszynowego. Trzeba trochę pozbierać tej amunicji, bo... O Jezu, gdzie ja jestem?
Bo nie ukrywam, że mam jej mało. A przydaje się ona do strzelania się z... Kurde. Bo z tej grawitacji to nic nie widać praktycznie. Do strzelby. I ciekawe, czy tu strzelba by nie podziałała lepiej. Ale już się raczej tego nie dowiemy. Nie, moment. Ja się cofnąłem. <laughs> Okej.
There's more of these machines. Different than the others. What the hell is going on here?
Jak się tam przedostać? Chyba tędy, co? Tutaj innego przejścia nie widzę. Mogę tłumik sobie? Mogę tłumik sobie zamontować. Fajnie. Przyda się. Dobrze, że nie mają mnie na hita, co nie? To dużo ułatwia. Chodź, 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 chodź. Nie uciekaj, nie uciekaj.
I think these gateways are on a timer, like a sequence. Maybe I can slip through if I time it right.
Śmieci się chowają. Ła. Gdzie on jest? Gdzie ja mogę przejść w ogóle? Ja nie widzę przejścia dla siebie tutaj. Okej, chyba tutaj teraz, tak? Nie, jednak nie. Aha, zabiło mnie. Super.
There's that noise again. Sounds like this place could come down any minute.
Nie wiem, jak się stąd wydostać, tak szczerze.
There's some kind of cable running through the entire cavern. It looks biological, but seems to be coursing with electrical current.
No, no Jezus. Dajcie mi sekundkę, muszę coś zrobić. Okej, wracamy. Dobra, wyjebane mam na nich. Po prostu idę przed siebie. Tu będzie kolejny. Nie wiem, ile minut miało tamte nagranie. No, ale czemu, kurwa, ja go złapać nie mogę? Boże kochany.
They're different than the others. What the hell is going on here?
Nie strzelaj do mnie z łaski swojej, śmieciu. <gasps> Nie wziąłem tego minigana stamtąd, o Jezus. Czy ten śmieć stamtąd przyleciał tutaj? Chyba tak. Dobra, mam was, śmieciuchy. To chyba wszyscy. Więc będę mógł na spokojnie sobie, a nie jeszcze ten.
I think these gateways are on a timer, like a sequence. Maybe I can slip through if I time it right.
Jak ja się mam się tam przydostać niby? Czekajcie, spróbujmy to złapać. Ja nawet nie wiem.
Okej, to się chowa. To idzie z powrotem do góry. Okej, teraz mogę przejść sobie w bok. Aha. Czyli to się otwiera co jakiś czas. No dobrze. Spróbujmy się tak poprzedostawać i nie zostać zauważonym przez nich. A to jest bardzo proste w sumie, bo wystarczy postać na maskowaniu chwilę i oni tu nie podejdą. Więc nie ma źle. Otworzy się to dzisiaj? Dobra, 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 jest otwarte, jest otwarte, jest otwarte.
Energy critical.
Czekajcie, chowam się szybko. Tam gdzieś mógłbym przyjść, ale tam pewnie nie ma nic do wzięcia, tylko są te śmieciuchy, więc nie interesuje mnie to, idę do przodu. Nie wiem, tu się coś otworzyło, może tędy mam przejść. O, jakie przyspieszenie fajne. Wow.
Shit. Where the hell am I?
Cloak engaged.
Nie wiem, próbujemy do przodu. Nie wiem, nie mam pojęcia, co się dzieje, tak szczerze.
That was a hell of a ride.
Okej, moi drodzy, mamy 20 minut. Ja nie wiem, w którym momencie tamten odcinek się skończył, więc ten zakończę znaczy tamten kawałek, zanim mi się wszystko zacięło. Ale chyba miało coś około 7-8 minut, więc będzie ten delikatnie krótszy, ale przez problemy i to wszystko. Tak więc to by było na tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba oraz komentarz. I słyszymy się już następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.